Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne pesto z cukinii. Pesto, które fantastycznie sprawdzi się do Waszych dań obiadowych z makaronem. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Do zrobienia pesto potrzebna będzie cukinia. Tutaj mam jedną dużą, możecie użyć dwie mniejsze. Cukinię dobrze umyłam i odetnę teraz z niej końcówki. Następnie cukinię ścieram na tarce o grubych oczkach. Utartą cukinię zasypię połową łyżeczki soli i dobrze wymieszam. Cukinię odstawiam na chwilę na bok, aby wypuściła sok. I po kilku minutach moją cukinię przekładam na sito i odcisnę z niej sok. Odciśniętą z soku cukinię przekładam do, przekładam do malaksera. Dodam również do niego sporą garść bazylii. Dodam również czterdzieści gramów orzeszków piniowych. Dodam również około czterdzieści gramów płatków parmezanu. I w pierwszej fazie dodam pół szklanki oliwy z oliwek i całość dobrze zblenduję. Następnie sprawdzam konsystencję mojego pesto i w zależności od tego, jak jest gęste, dodam do niego następne pół szklanki lub jedną czwartą szklanki oliwy z oliwek. Moje ma już taką fajną konsystencję, dodam tylko jedną czwartą szklanki oliwy. I ponownie blenduję.
I moje pyszne pesto z cukinii jest gotowe. Ma fantastyczną konsystencję, będzie idealne do makaronów, mięs czy tostów. I tak oto prezentuje się gotowe pesto. Pięknie pachnie i ma śliczny zielony kolor. Zaraz przygotuję z nim makaron. Będzie pysznie. Mam nadzieję, że Wam również ten przepis się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam życzę smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!